Dzisiaj wbiję 35 tysięcy pucharków, także bez przedłużania zapraszam Cię do oglądania. A 35 tysięcy pucharków będę wbijał Maisie. Także widzimy się w pierwszym meczu. Dobra, jesteśmy w pierwszym meczu i teraz gram z Krukiem oraz Kiełem, także mam nadzieję, że to dobrze wyjdzie. I uwaga, strzelam! Udało mi się strzelić gola, a dopiero minęło jakieś 45 sekund tego meczu. Dobra, widzowie, znowu mam piłkę. Udaję ulta. No i strzelam gola. I uwaga, ile teraz będę miał pucharków. A teraz będę miał 34 987 pucharków. Także widzimy się w kolejnym meczu. Tym razem gram z Pirlem oraz Maxem. Dobra, uwaga, widzowie, lecimy i czy teraz strzelą gola? Uwaga, tak, udało się strzelić gola. Mamy już 1-0. I uwaga, strzelił gola Pearl, także uwaga, ile teraz będziemy mieć pucharków. Dobra, i mamy teraz 34 997 pucharków, także został nam ostatni meczyk. Widzimy się w meczu.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Mamy teraz ponad 400 pucharków na Maisie. Mamy jeszcze Star Dropika, otwórzmy go sobie i mamy rzadki niestety. Punkty mocy dowolnego zadymiarza przydadzą się, dobra. I uwaga, mamy 35 tysięcy pucharków. Bardzo ładnie to wygląda. I jak widzicie, mam dosyć dużo nagród do odebrania w Alei Pucharków, ale myślę, że to zrobimy w innym odcinku, na przykład przy okazji z odbierania karentu zadymiarskiego. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu odcinka, w komentarzu napisz, ile masz pucharków, a przypnę serduszko. To było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym.